Cześć, witam was w mojej edycji jeden z dziesięciu, gdzie będę grał razem z widzami, jednak ponieważ nie mogliśmy się spotkać, dlatego zrobiłem to w Robloxie. Zapraszam do oglądania.
Dzień dobry. Oto nasi goście.
Dzień dobry, tak.
Wisz, skąd przybyłeś?
Skąd przybyłam? Y, z, nie wiem, z Gdańska. Jestem Zaworska, moje zainteresowania, mam brak zainteresowań. Dziękuję.
Dobry dzień, jestem ornitolog, przybyłem z miasta odkleńców zwanego Kraków. Moim zainteresowaniem są gry komputerowe i A S G i znaczy i tyle.
Cześć, jestem Nawika, przyjechałam ze, ze Śląska. Interesuję się fotografią i na pewno nie Robloxem. Dziękuję.
E, witam, z tej strony Skaw Namy Sex Investor. E, pochodzę z bardzo historycznego miejsca zwanego Oświęcimiem. E, moje zainteresowania to sporty ekstremalne, głównie szachy e, i dziewczyna pan numer dziewięć.
Co? <laughs> Witam, jestem Shady, ja tu przyjechałem z Warszawy, czyli ze stolicy, więc nikt mnie tutaj nie lubi. A poza tym interesuję się streamingiem i YouTube'em.
Witam, jestem Mroczny, przybyłem z Krakowa, moje zainteresowania Skyblock.
Przybył z Krakowa, lecz jednak bez maczety.
<laughs> Bez
Centy możemy zacząć. No tak samo jak Nawika, niby ze Śląska, a jednak cała biała.
What the fuck?
Ja pierdolę.
A więc poznaliśmy już swoich zawodników. Zacznijmy od zasad. Pierwsza kolejka będzie taka, że każdemu zadaję jeden utwór i musi go zgadnąć, jeżeli nie, to traci H P. Potem będziemy grali w ten sposób, że będziecie mówili po ilu sekundach będziecie w stanie zgadnąć utwór. Osoba, która powie najmniej, ta będzie odpowiadała. Za dobrą odpowiedź, za podanie autora jest jeden punkt. Tak samo za podanie dobrego utworu jest jeden punkt, czyli razem można mieć aż dwa punkty. Natomiast jeżeli odpowie się źle, traci się życie.
Dobrze.
A więc możemy zacząć. Zaczniemy od nowa, tak? Pani Zaworska, Wykonawca i tytuł.
Mhm, słucham.
Jestem niepowstrzymany, wiesz, że nie damy plamy, pieprze przegrane plany, bo
Daj, potrzebuję więcej. No, to jest Gibson rozjebany, tak?
Co?
Nie to?
Rozjebany.
Nie.
To nie to? Aha.
Mogę przejąć pytanie?
Aha.
Halo?
Ja też mogę przyjąć pytanie.
Nie można przyjmować pytań.
E, dobra, to odpowiadam.
Był to Gibson niepowstrzymany.
Ale rozjebany też dobry tytuł, ja bym kliknął.
Ja też bym kliknęła, no.
Pan ornitolog, pan jest...
Straciłam życie.
No bo źle. Pierwsza kolejka jest taka, że musisz zgadnąć i tyle. Gdzieś to
Ja też stracę życie.
Dobrze, ornitolog.
Skawek, siadaj.
Ja.
Ornitolog, y, utwór dla ciebie.
Czekaj, nie ten utwór, sorry.
Nie słyszę.
Nie ten utwór, nie ten utwór.
O!
Co to za utwór?
To było Lego Ninjago The Week.
Co?
Ninjago Music.
What the?
Faktycznie dobrze, ale jednak źle.
Przekonujesz mnie, ale odrzucę to. Bez powodu.
Dobra, dobra, niech ci będzie.
Proszę łatwą piosenkę.
Dobrze.
Chciałbym nie stracić życia.
Bo po dłuższym namyśleniu się oraz przyjrzeniu się zasad odpowiedział dobrze.
Strajk.
Pani Nawika. Dla pani utwór.
No.
Nie rycz, mała, nie rycz.
Ojej.
Ja znam te wasze numery.
Nie wiem, kurwa, co to jest. Znaczy znam to, ale nie znam tytułu. No nie! Słuchacie takich, nie wiem.
Jak to nie zna?
Chcę odzyskać życie.
Był to King Bruce Lee, Karate Mistrz.
Karate mistrz.
Prane kimono.
Franek Kimono, tak, dokładnie. Pan El Nami. Czy jest pan gotowy do przesłuchania?
Nie wiem.
Dobrze, zaczynajmy.
Gdy wkraczam na serwer, wszystko odkrywa się.
Nie, no to...
Węgiel, redstone i end, no i diamenty też.
Co to za utwór? Wykonawca i tytuł.
Można powtórzyć?
<laughs> Nie. Odpowiadaj.
Nie, musi pan odpowiedzieć.
Pas.
A.
Dobrze, solidarnie, solidarnie.
Był to utwór pod tytułem Znowu Bandana, śpiewany przez Master Czułka, natomiast wypuszczony na kanał Minecraft Blow, Shady Podłoga Live.
No, bana. O ja.
Mhm.
Czy jest pan gotowy?
Ready.
<laughs>
Um, dobra. Utwór He is a Pirate, e, grany przez Jacka Sparrowa.
Jest
Jest to poprawna odpowiedź. Dobrze, teraz pa, pan z numerem pięć.
ustawione.
<laughs> Ustawił.
To jest ustawione.
Mroczny, czy, czy jesteś gotowy na utwór?
Ustawione. Nie.
Dobra, czy wiesz, co to za utwór? Wykonawca i tytuł.
Pas.
Akurat traf, trafiłeś na gorszy moment w tym utworze, ponieważ była to Shakira z utworem Waka Waka.
True.
E.
Waka, waka.
Hmm.
Runda druga. W tej rundzie zawodnicy będą licytowali się, w ile sekund będą w stanie zgadnąć utwór. To, to tyle z zasad.
<laughs> Okej.
Dobrze, zacznijmy licytację od długości jednej minuty. Czyli ktoś da mniej.
czterdzieści sekund.
trzydzieści.
dwadzieścia pięć.
Aha.
To masz mniej, Zaworska.
Da ktoś mniej niż dwadzieścia?
piętnaście.
Czy da ktoś Mniej, da ktoś mniej niż czternaście?
czternaście.
dziesięć.
dziesięć.
dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. A nie, to... dziewięć.
Nie ma.
To nie na pieniądze,
A, to dziewięć! dziewięć.
Dobra, dziewięć po raz pierwszy. dziewięć po raz drugi.
osiem przecinek pięć sekundy.
No kolejny.
O, ja
Sprzedane.
Kurde, dziewięć sekund Piosenki.
no, dawaj.
Dobrze. Czy jest pan gotowy?
No dobra.
dziewięć sekund piosenki. Zaczynamy.
O shit.
Tu, tu, tu.
Dobrze!
Dobrze.
Wystarczy, że poda pan dobry tytuł, to już będzie pan miał jeden punkt i nie straci pan życia. Pięć.
Supermax, nie wiem.
Trzy.
Co kuźwa Supermax?
Nie wiem.
Był to utwór Billa Contina yy, zatytułowany Gonna Fly Now, znany z, takie, z takiego filmu Rocky. Kolejny utwór.
Kafek, usiądź normalnie,
Kto, kto da mniej niż minutę?
Dam piętnaście sekund.
Wow.
Ile? Ile, Shady?
piętnaście.
Ile?
Dobrze.
Ile?
piętnaście.
Ile?
piętnaście po raz pierwszy.
Dobra, nie chce mi się bawić
piętnaście po raz drugi. piętnaście po raz trzeci. Sprzedane dla pana Shady Podłoga Live. Dobrze. Czy jest pan gotowy na usłyszenie tego utworu?
mhm. Ready.
Dobrze. piętnaście sekund, start, czas. Dobrze, czy jest w stanie odpowiedzieć na pytanie
Kurde, niestety nie jestem.
Shady Life, ale,
ale ja wiem, że to jest to... Tararara. Tararara.
Wystarczy, że poda pan sam tytuł, już będzie jeden punkcik.
No właśnie.
Nie, nie pamiętam.
Don Omar, Danza Kuduro.
A.
Shady Life był powiedziany tytuł. Gibson rozjebany.
Women.
Czemu ja punkty zabieram? A twórcę.
Zaworskiej, Zaworskiej.
Aha.
Dobrze, kolejny utwór. Zacznijmy od minuty. Kto, kto, kto da mniej? Kto da mniej?
czterdzieści dziewięć sekund.
pięćdziesiąt sekund.
trzydzieści dziewięć sekund po raz pierwszy.
czterdzieści osiem.
Day two.
czterdzieści pięć.
czterdzieści siedem.
Day three.
czterdzieści dwa.
No
Musi być o, o sekundę.
trzydzieści pięć sekund.
dwieście złotych.
Day four.
dwadzieścia pięć po raz trzy. Sprzedane. A dla kogo? Bo w sumie nie słucham.
Ja.
Skafek? Dobra.
Ten to śpi.
Czy jesteś gotowy na dwadzieścia pięć sekund utworu?
Oczywiście, że nie.
Dobrze, zaczynajmy.
Waka waka.
Somebody once told me the world is gonna roll me.
O Boże.
I ain't the sharpest tool in the shed.
Stop.
She was looking kind of dumb with her finger and her thumb in the shape of an L on her forehead. Well, the years start coming and they don't stop coming. Fed to the rules and I hit the ground running. Didn't make sense not to.
Czy zna pan wykonawcę i tytuł?
Wykonawcy nie pamiętam, ale utwór to był All Star. Wcześniej w filmie Shrek.
Gratulacje. Jest to utwór Smash Mouth, znaczy utwór All Star by <laughs> Smash Mouth. Czekaj, karteczkę sobie wezmę, zapiszę, że masz jeden punkcik.
Dzięki, tato.
A nas już nie zapisywałeś, taki jesteś.
No bo wy źle odpowiedzieliście.
Tak jest. To co miał zapisać?
A ja dobrze odpowiedziałem wcześniej w pierwszej rundzie.
Ale w pierwszej,
Dlatego nie zapisał.
Ale to była pierwsza runda.
ale pie pierwsza runda była...
To nie liczy.
Rozgrywkowa, kurwa!
Miałeś życie, dlatego.
No dokładnie.
A!
Teraz zacznijmy od trzydziestu, trzydziestu sekund. Kto da mniej?
O, dwadzieścia pięć.
dwadzieścia.
dwadzieścia.
dwadzieścia jeden.
dwadzieścia po raz pierwszy.
A.
dziewiętnaście.
dziewiętnaście po raz pierwszy.
osiemnaście.
siedemnaście.
osiem, siedemnaście po raz pierwszy. Da ktoś mniej, czy nie?
Nawika, zagłosuj. Zaufaj mi.
siedemnaście po raz drugi.
<chuckles> Nie będę nawet głosować.
Zaufaj mi, Nawika. Zaufaj mi, Nawika.
siedemnaście po raz trzeci. Sprzedany dla Shady Podłoga Live.
Miałem nadzieję, że ktoś przebije, tak szczerze.
Jesteś gotowy?
Mhm, dawaj.
O!
Tak mam przebić. <chuckles>
Dobrze, czy zna pan wykonawcę i tytuł?
Tytuł to pewnie Tokyo Drift, ale tytułu nie, w sensie autora nie znam. Let's go.
Terizaki!
Jest to utwór Tokyo Drift, utworzony przez Teriyaki Boys.
O, okej.
Jeden punkcik dla Shady Podłoga Live.
Let's go.
Zacznijmy kolejną licytację. Zacznijmy tym razem od trzydziestu jeden sekund. Kto da mniej?
trzydzieści sekund.
dwadzieścia dziewięć.
dwadzieścia pięć.
dwadzieścia cztery.
dwadzieścia.
dziewiętnaście.
dziewiętnaście. Kurde.
dziewiętnaście po raz pierwszy.
osiemnaście.
osiemnaście po raz pierwszy. Kto da mniej? Kto da mniej?
szesnaście.
siedemnaście. Kurde.
szesnaście po raz pierwszy. szesnaście po raz drugi. Nikt się nie zgłosić.
piętnaście.
To dalej dużo czasu, jakby co.
piętnaście po raz pierwszy. piętnaście po raz trzeci. Sprzedane. Dobrze, a więc piętnaście sekund utworu dla ciebie.
Dobrze, czy wiesz, co to za utwór i czy znasz autora?
Oh shit.
<laughs>
Demencja mi się wbiła, nie pamiętam.
No nie!
Jest to utwór Eye of the Tiger, stworzony przez grupę Survivor.
No.
I też był w Rockim.
Tak, też w Rockim był.
Jak mogłeś tego nie znać?
Ja Rockiego nie oglądałem.
Chłop nie oglądał filmu po prostu.
Co?
Pewnie.
Dobrze, kolejny utwór. Zacznijmy tym razem od dwudziestu pięciu sekund. Kto da mniej?
dwadzieścia.
O!
O, zostawiamy, musimy zobaczyć, czy...
dwadzieścia po raz pierwszy.
Nie! Nawika!
dwadzieścia po raz drugi.
Nawika!
Nie przebijaj.
dwadzieścia po raz trzeci.
Ale ładne gwiazdy.
Sprzedany.
To będzie jakieś gówno.
Dla Zaworska chyba.
To jakieś łatwe.
Nie, ja daję po kolei. Jesteś gotowa?
No.
To słuchaj.
You spin my head right round, right round when you go down, when you go down, down.
dwadzieścia sekund utworu minęło. Czy znasz odpowiedź?
Fajne.
Jaki to wykonawca?
No, to jest You Spin Me Round, czegoś tak, a wykonawca nie wiem.
I dobrze, za- zaliczę ci to, ponieważ jest to utwór twórcy Flo Rida zatytułowany Right Round, a więc jeden punkt dla Zaworskiej.
No, wow, brawo dla mnie.
Brawo, brawo, brawo.
<laughs> Brawo! Bym klaskał, gdybym mógł, ale muszę mieć na przycisk mówienie, więc nie bardzo mam jak.
Też!
Aha.
Też.
Też, dlatego... Ała, kurwa, moja głowa!
Mogę ci w nogę walić, a nie w głowę.
Brzmiało to źle.
Dobrze, kolejny utwór myślę, że będzie prosty, dlatego zaczniemy od, od osiemnastu sekund. Kto da mniej?
piętnaście.
Nawika.
Dobra, piętnaście po raz pierwszy, czternaście po raz pierwszy.
czternaście.
Kto da mniej?
dwanaście.
Uuu, dwanaście po raz pierwszy.
Ja bym nie ufał Kakashiemu.
dwanaście po raz drugi.
Ja mu ufam.
Ja mu nie ufam.
dwanaście po raz trzeci, sprzedany dla Shady Podłoga Live. Dobrze, a więc wsłuchaj się.
Kurde, jakaś Ava Max.
Czy wiesz, co, co to za wykonawca i co to za tytuł tego utworu?
Nie wiem.
<chuckles> No nie no.
Uh, never gonna give you up.
No.
Um, nie pamiętam artysty. Kurde, to ten z mema. Ten rudy.
Tak.
Tak, to ten.
Dostanę punkt za to?
Ten rudy, ten rudy.
Ten rudy. Pół. <chuckles> Pół punkta za ten rudy.
Kolejny punkcik dla Shady Podłoga Live za dobry tytuł.
Teraz będzie coś trudnego?
Let's go.
Sprawdzę, co mam w kolejce.
Te utwory każdy zna, ale jak przychodzi co do
Ale
No, nie znasz,
czego, to nagle masz taką pustkę w
tytułów, nie?
nie pamiętasz tytułu.
głowie.
Nie pamiętasz tytułu po prostu.
No. Dosłownie.
Wszystkie w radiu leciały.
Te, teraz będzie też takie nawet proste. Dobrze, zacznijmy sobie od dwudziestu dwóch sekund. Kto da?
dwadzieścia.
dwadzieścia jeden.
Kurde, dwadzieścia.
trzynaście.
Uuu.
piętnaście.
Nie ma opcji.
E, spokojnie tam.
Dobra, po raz pierwszy. Kto da mniej, kto da mniej?
Powyżej dwudziestu nie daje.
Ale jest mniej niż dwadzieścia.
Po raz trzeci sprzedane dla Mroczny.
A.
<laughs> Ornitolog z powyżej dwudziestu nie daje, jest trzynaście.
Dał, dał piętnaście.
To było trzynaście? Mroczny, wsłuchaj się. Dobrze, trzynaście sekund minęło. Czy wiesz, co to za wykonawca oraz co to za tytuł?
I'm Blue i wykonawcy nie znam.
Wykonawcą jest Eiffel sześćdziesiąt pięć. Gratulacje, jeden punkt dla ciebie, Mroczny.
To ten od wieży w Paryżu, jakby co.
Tak.
Dobrze, kolejny utwór. Yy, zaczniemy sobie od, od, od trzydziestu pięciu sekund.
Nawi.
Kto da mniej?
Ilu?
Od trzydziestu pięciu.
trzydzieści cztery.
Orni powyżej dwudziestu to nie daje, więc wiesz.
trzydzieści trzy.
trzydzieści po raz pierwszy.
dwadzieścia dziewięć.
dwadzieścia dziewięć.
dwadzieścia osiem.
dwadzieścia dziewięć po raz pierwszy. dwadzieścia osiem po raz pierwszy. Kto da mniej? To będzie lepszy.
dwadzieścia pięć.
Uuu.
dwadzieścia cztery.
Uuu, dwadzieścia, dwadzieścia trzy.
dwadzieścia trzy.
dwadzieścia dwa.
dwadzieścia.
Co tu się dzieje? Co to za licytacja? dwadzieścia jeden po raz pierwszy.
dziewiętnaście.
Let's go. Dobra, dalej nie przebijam.
siedemnaście.
Bo ja nie nadążam.
Let's go. Ja zbejtowałem, bo ja nie chcę tego dzisiaj.
siedemnaście po raz pierwszy.
W sensie nie chcę teraz tych utworów.
Kto da mniej? siedemnaście po raz trzy sprzedane dla Mroczny pięć sześć jeden.
Oraz tracić punkt.
<laughs>
Dobrze, powodzenia. Czy wiesz, co to za tytuł i co to za utwór?
Nie.
Yy, autor, sorry. No,
Jak nie wiesz?
O, minus.
nie jest to nie. Jest to Crab Rave, stworzony przez Noise Storm.
Unlucky. E, pytanie, <laughs> mianowicie, czy będzie runda, gdzie będzie można przejmować po sobie pytania?
Możemy tak zrobić, ale to w następnej rundzie.
O. O.
Dobrze.
O.
Nie.
Albo w sumie od teraz tak zrobimy.
O.
O!
O!
O.
No i git.
Dobrze. Kolejny utwór. Zacznijmy tutaj licytację od, od trzydziestu sekund. Kto da mniej?
dwadzieścia dziewięć.
dwadzieścia osiem.
dwadzieścia osiem.
dwadzieścia pięć.
dwadzieścia cztery.
dwadzieścia dwa.
dwadzieścia.
dwadzieścia po raz pierwszy.
dziewiętnaście.
osiemnaście.
osiemnaście po raz pierwszy. Czy ktoś da mniej? Po raz drugi.
piętnaście. Będę żałował.
piętnaście po raz pierwszy.
Dobra, jak, jak zakończyć to z przytupem?
Jakiś Chopin będzie zaraz.
Trzy sekundy.
Uuu.
O kurde!
Wow.
trzy sekundy
Uuu.
Co jest?
po raz pierwszy. trzy sekundy po raz drugi. Po raz trzeci. Sprzedane.
Jak nie zgadnie, to po nim przejmę, widzowie.
Dla L, L podłogę nami. Powodzenia. W trzy sekundy akurat nie wiem, czy zgadnę. trzy sekundy minęły.
E, Party Rock A F M, zna, e, a wykonawcy nie pamiętam.
Oj.
Gratulacje.
Yo!
Wykonawca to L M F A O.
Ja, ja czekałem tylko, aż pojawi mi się komunikat, że Elnami opuszcza serwer, nie?
L V.
Ale jednak do, dopiął, dopiął, ładnie.
Gratulacje. Skafek, drugi punkt. Zacznijmy od dwudziestu sekund. Kto da mniej?
piętnaście.
piętnaście,
czternaście.
dziewięć.
czternaście po raz... dziewięć! dziewięć po raz pierwszy.
Jak przegrać?
dziewięć po raz drugi. Kto da mniej? To jest naprawdę proste, panowie i panie. No i dziewięć po raz trzeci. Sprzedane.
Kurde, żałuję, mogłem...
Dla którego to było, bo nie pamiętam.
Już miałem na końcu języka, żeby osiem mówić.
dziewięć sekund utworu dla ciebie.
No co ty na to, mały, chciałbyś te bimbały? No co ty, co ty, dotknij me klamoty. No co ty na
dziewięć sekund utworu minęło. Co to za tytuł i wykonawca?
To są Big Klamoty.
A to twoja już cała odpowiedź.
<laughs>
Co?
<laughs> To twoja pełna odpowiedź.
No, Sandry jakiejś było to chyba.
Serio? To ja źle bym powiedział.
No dobra, mo-, dobra, mogę ci, mogę ci to zaliczyć. Sandra S, Big Klamoty.
Lio, ja myślę, że to było tej oliwki Brazil.
Nie.
<laughs> Co?
Dwa punkty dla Ornitologsa.
Też.
No.
Wow.
Ale comeback.
Wow.
Zobaczmy, co my tu mamy. Dobrze, zacznijmy sobie w takim razie od bezpiecznie dwudziestu ośmiu sekund.
dwadzieścia siedem.
dwadzieścia pięć.
dwadzieścia.
dwadzieścia cztery. Kurde.
dwadzieścia po raz pierwszy.
Nawika, zagraj coś wreszcie, no.
dziewiętnaście.
O!
Uuu, dziewiętnaście po raz pierwszy.
Zostawiamy.
O nie!
Czy ktoś da mniej? Czy ktoś da mniej?
Kakashi, uuu.
dziewiętnaście po raz drugi.
Nie, to będzie jakiś...
O, dziewiętnaście po raz trzeci.
Oddaję, specjalnie oddaję.
Sprzedane dla Nawika.
Muzyka symfoniczna będzie teraz, patrz to.
<laughs> Ta dźwięki wielorybów jakieś.
Patrz to, patrz to, patrz to, patrz to.
A skąd wiedziałaś?
<laughs>
<laughs> Dobrze, dziewiętnaście sekund utworu dla ciebie. Powodzenia.
Dzięki. <laughs>
Mogłem to brać! Ale nie, dobra, zostawię to na wice.
Dobra, już mogę, już możesz wyłączyć. Wyłącz to Gangnam Style Psy'a.
Dobrze.
Ksaja? Nie ma.
No,
Daję?
Psy'a.
no, no dobrze, no i
Jaka ksaja, kurw!
Psy.
gratulacje, dwa punkty dla ciebie.
Dziękuję.
Wracasz do tego spotkania.
No widzisz, no i co?
Kurde.
O, Nawika, comeback. Robimy comeback.
Dobra, teraz to już niszczę was. Już mi się ten...
Teraz już można przegrać, już nie ma zero punktów.
<laughs> To jest comeback, a nie.
Generalnie nie, nie wiem, czy mówiłem już, ale nagrodą za zwycięstwo w tym teleturnieju jest dwadzieścia złotych Paysafe Card od Shady Podłoga Live.
A to ja uzgodniłem z kimś?
Wow.
<laughs>
A ty to hostujesz.
Ale hojny.
O kurde.
Zacznijmy od bezpiecznie, tak. dwadzieścia dziewięć sekund.
dwadzieścia osiem.
dwadzieścia pięć.
dwadzieścia pięć.
dwadzieścia cztery.
dwadzieścia.
dwadzieścia. No kurde.
dwadzieścia po raz pierwszy dla Shady Live.
dziewiętnaście.
Nawika daj dziewiętnaście.
Pięt...
dziewiętnaście.
A, myślę, że piętnaście. Dobrze, dziewiętnaście.
piętnaście.
No to
piętnaście dla Shady Podłoga Live po raz pierwszy.
Shady wie, co po prostu będzie. Tak mi
Czy ktoś da mniej?
Nie, nie mam
się wydaje.
Czy, czy ktoś da
pojęcia.
On ma screena tej playlisty.
mniej? Czy ktoś da mniej?
<laughs>
Shady Live po raz drugi.
Tak. Dobra, zobaczmy,
A ile jest?
Naprawdę? Nikt...
może się uda.
piętnaście sekund. Czy ktoś da mniej? Czy ktoś da mniej?
Dawaj Nawika.
No, no i piętnaście sekund po raz trzeci dla Shady Podłoga Live.
Nie, ja odpuszczę.
Powodzenia.
O.
O kurde. Je, mam, pamiętam. Już wiem, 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 wiem. E, Dancing Aerosmith.
Ech. Gratulacje, jak najbardziej poprawna odpowiedź.
Let's go!
Dwa punkty dla Shady Podłoga Live.
Uff.
I w tym momencie wysuwasz się na prowadzenie aż dwupunktowe.
<laughs> Wow.
Let's go.
Kurde. Mówimy, że skamer.
No ustawione to jest przecież wiadomo.
Usłyszałem o tych dwudziestu złotych, chcę wygrać.
Cała gra ustawiona.
<laughs> Aha!
<laughs>
Dobra.
Będzie musiał płacić.
Następny utwór jest bardzo prosty. Zacznijmy od osiemnastu sekund. Kto da?
Co tak mało?
siedemnaście.
Ile?
Ile?
siedemnaście!
szesnaście.
piętnaście.
piętnaście.
piętnaście!
piętnaście. piętnaście po raz pierwszy.
trzynaście.
trzynaście po raz pierwszy. Kto da mniej?
dziesięć.
Uuu, Sigma. dziesięć po raz pierwszy.
Na siebie.
dziesięć po raz drugi dla Shady Podłoga Live.
Kurde, nie chcę ryzykować.
Kto da mniej? Kto da mniej?
Dobra, jebać! Odejdź z przytupem. Pięć!
Uuu.
O!
Dobra, pięć, pięć dla Elnamy. Ktoś da mniej niż pięć sekund.
Ej, ej, ale kto to jest Polska the best?
<laughs>
Co?
On tu przyszedł wygrać coś, tak czuję.
Ej, Kakashi, kto to?
Czekaj, co to jest?
Kowalski. Sorry, sir, no clue.
pięć sekund dla Elnamy po raz trzeci. Sprzedane. I powodzenia.
Nie wiedziałbym tego. W sensie znam utwór, ale nie znam tytułu ani autora.
Wykonawca i tytuł, proszę bardzo.
A można przejąć? <laughs>
Można przyjąć dopiero po tym, jak...
O, opuścił serwer.
O, nie ma go już.
Dobrze, czy ktoś chce przejąć to pytanie?
Ja mogę przejąć.
Tutaj powinien być przyciski.
Do, y, kto odpowie dobrze po przejęciu pytania, dostaje pół punkta za to...
dziesięć punktów.
Je... Nie, pół punkta za tytuł i pół punkta za autora.
Oho.
No i traci życie, jak źle odpowie.
No tak, traci życie, jak źle odpowie.
Aha.
Dobrze,
Lol.
Ja się zgłaszam.
kto, kto chce przejąć pytanie? Y, a która to, Nawika czy Zaworska? Nie rozróżniam.
Zaworska, ja się zgłaszam.
Dobrze. Y,
No to jest um, La Manga od Alberto, tak?
Jo.
gratulacje, jeden punkcik dla ciebie. No i niestety pan z numerem siedem nas opuszcza.
<laughs>
Zaworska przyjęła pytanie, wygrała jeden punkt.
Już nas opuścił. Ależ...
Kolejny utwór. Zacznijmy bezpiecznie tak od trzydziestu sekund.
dwadzieścia dziewięć.
dwadzieścia pięć.
dwadzieścia osiem. No.
osiemnaście.
Aha.
piętnaście. Kto to wyszedł?
piętnaście po raz pierwszy.
<laughs> Oj, chyba coś... <laughs>
A ile pani z numerem osiem ma punktów?
piętnaście, piętnaście po raz drugi.
A to nie interesuj się.
<laughs>
piętnaście po raz trzeci. Sprzedane.
Sprzedane.
Chcę też, żeby inni mówili widzowie, jakby
A dla kogo? Dla Nawiki?
Dla siebie.
co.
No.
Dobra.
<laughs> To będzie killer chyba.
Powodzenia.
Dzięki.
I'm a Barbie girl in the Barbie world. Life in plastic, it's fantastic. You can brush my hair, undress me everywhere.
Chciałam posłuchać.
Dobrze. Co to za wytwór, utwór i wykonawca?
Um, <laughs> to będzie Barbie Girl i Aqua chyba to było?
Gratulacje, jak najbardziej poprawna osoba, czy poprawna odpowiedź.
Poprawna osoba.
W tym momencie znajdujesz się na drugiej pozycji z ilością czterech punktów.
Mhm. Dobra, zapisuję.
Dobrze, może przeczytam, kto ma ile punktów. Shady ma cztery punkty. I Nawika też ma cztery punkty. Jesteście ex aequo na pierwszym.
X D.
Okej.
Dobrze, Zaworska ma dwa punkty.
Ojoj.
Mroczny ma jeden punkt, a Ornitolog z trzy jeden jeden cztery ma dwa punkty.
Wow.